Magdalena Deptuła, witam i zapraszam na kolejne wydanie Szczytno Express. Dzisiejszym tematem są inwestycje przeprowadzone w naszym regionie dzięki środkom z Unii Europejskiej. Zaczniemy od największej inwestycji. Mowa oczywiście o lotnisku Olsztyn-Mazury. Na miejscu jest nasza reporterka. Wiktorio, oddaję Ci głos.
Witam Państwa. Znajdujemy się na lotnisku w Szymanach. Jest z nami dyrektor lotniska Tomasz Kądziołka. Skąd pomysł, żeby akurat tutaj powstało lotnisko?
Lotnisko jest wynikiem realizacji rządowego projektu sieci lotnisk i naziemnych urządzeń lotniczych. Jak popatrzymy na mapę Polski, to jeszcze parę lat temu północno-wschodnia Polska była pozbawiona infrastruktury lotniskowej.
Jak Państwo oceniają pierwszy rok działalności lotniska?
Pierwszy rok dostarczył nam korekty naszych przewidywań z rzeczywistością. W pierwszym roku przewieźliśmy pięćdziesiąt tysięcy pasażerów. W następnym roku, czyli w obecnym dwa tysiące siedemnastym, zamierzamy sto tysięcy i z tą dynamiką mam nadzieję, że zbliżymy się do sześciuset do siedmiuset tysięcy w ciągu trzech czterech lat. To lotnisko jest ważne dla ratownictwa medycznego. W przypadku oparzeń, transplantacji, urazówki w ciągu godziny samolotem transportowym lotniczego pogotowia medycznego można dostarczyć pacjenta do najlepszej kliniki w kraju.
I to wszystko dzięki Unii Europejskiej. Oddaję głos do studia.
Jak widać, dzięki środkom z Unii Europejskiej lotnisko prosperuje bardzo dobrze. Od dwa tysiące ósmego roku w naszym mieście stopniowo zaczęto umieszczać pofajdoki, które są elementem promującym Szczytno. O pofajdokach dla Państwa nasz reporter Wiesław.
Szczycieńskie pofajdoki są średniej wielkości figurkami dofinansowanymi przez Unię Europejską. Szlak wyznaczony przez te charakterystyczne dla Szczytna stworki, ucharakteryzowane na mazurskich młodzieńców, wiedzie przez dużą część naszego miasta, dzięki czemu można poznać wiele ciekawych zabytków oraz dowiedzieć się o historii Szczytna. Dla Szczytno Express Wiesław Domalewski.
W regionie mamy wiele rozwiniętych szkół. Jedną z nich jest Zespół Szkół numer jeden w Szczytnie. Na miejscu jest nasza reporterka Emilia, której oddajemy głos.
Znajdujemy się w Zespole Szkół numer jeden w Szczytnie, w której również widać efekty dofinansowania z Unii Europejskiej. W tym miejscu został przeprowadzony remont i modernizacja sal, został zakupiony nowy sprzęt, wyposażenie oraz maszyny, które wpłynęły na otwarcie dwóch nowych kierunków.
Dla Szczytno Express Emilia Mosakowska.
Zespół Szkół numer jeden nie jest jedyną szkołą, którą możemy zaliczyć do naszej listy. Powiat szczycieński może pochwalić się również zespołem szkół numer trzy, który w ostatnich latach znacząco się rozwinął. Na miejscu jest nasz reporter Tomasz, który powie o tym więcej.
Znajdujemy się w zespole szkół numer trzy w Szczytnie, gdzie mamy możliwość porozmawiania z koordynatorem projektów sfinansowanych przez Unię Europejską, panią Moniką Chorążewicz. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Jakie projekty udało się pani zrealizować w poprzednich latach?
W latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące trzynastego Zespół Szkół numer trzy realizował projekt pod tytułem Wykształcenie szansą na lepsze życie, który był realizowany w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego z programu operacyjnego Kapitał Ludzki.
Co powyższy projekt wprowadził do życia uczestników?
W ramach projektu odbywały się zajęcia wyrównawcze i rozwijające dla uczniów, połączone z wieloma wyjazdami edukacyjnymi. Szkoła została doposażona w sprzęt multimedialny, oprogramowanie i pomoce dydaktyczne.
Czy zostały podjęte jakieś kroki w celu realizacji nowych projektów?
Obecnie szkoła realizuje dwa projekty. Jeden z programu Erasmus plus, który dotyczy nauczycieli języków obcych. Uczestniczą oni w mobilnościach edukacyjnych za granicą oraz drugi projekt realizowany w ramach programu operacyjnego województwa warmińsko-mazurskiego pod tytułem Przez eksperyment do przyszłości.
Dziękuję za udzielone informacje. Przenosimy głos do studia. Dla Szczytno Express Tomasz Cichowski.
Jak widać, Unia Europejska to nie tylko drogi i dotacje. To znacznie więcej. Ze Szczytno Express dla Państwa Magdalena Deptuła.